Agnieszka Postrzygacz, zaczynamy Flesz sportowy. W dzisiejszym programie powiemy, co słychać u Ronaldinho i pokażemy spektakularnego samobuja. Niedawno media obiegła informacja, że Ronaldinho zamierza zakończyć piłkarską karierę. Zawodnik meksykańskiego Querétaro podczas konferencji prasowej zaprzeczył tym doniesieniom, a w meczu z Club America pokazał, że nadal potrafi zachwycać. Ekipa brazylijskiego gwiazdora pokonała rywali 4-0, a były gracz Barcelony, który na boisku pojawił się dopiero w 84. minucie meczu, strzelił dwie bramki.
Gol! Gol de Ronaldinho Gaúcho!
W jednym z ostatnich meczów w Jordanii, w którym Al-Wihdat pokonało na wyjeździe Al-Faisali 3-0, padł spektakularny samobój. Bramkarz gospodarzy Mohamed Szatnawi w efektowny sposób umieścił piłkę w swojej siatce. W czasie interwencji usiadł na murawie tyłem do bramki, po czym kopnął piłkę nad sobą i zdobył gola dla rywali.
سنتابع أكيد عبر اليوتيوب، عبر اليوتيوب سيكون يعني هذا الهدف هو مثار اهتمام الجميع.
Kończymy przestrogą i widzimy się ponownie jutro w nowym Fleszu Sportowym.